Stadion Wisły Płock. Obecny termin początek lipca 2021 roku. Zakończenie lada chwila, za kilkanaście miesięcy. Wisła Płock gra sobie w Ekstraklasie. Ot tak sobie gra z powodu polityki i innych bzdurnych wewnętrznych układów. Niezbyt dobrze ma się. Więc świdruje to w górę, to w dół po Ekstraklasie. I takie mamy tutaj wygibasy. Ale dobry, myślę, że to dobry całkiem moment, żeby zainwestować w coś takiego, bo będzie spora presja i coś w tym dobrego. Czy Petra, czy Wisła Płock będziesz to nazywać, będzie dobrze, ale dopiero, dopiero za ponad dekadę zadyma. I to taka pozytywna zadyma, taka radosna, że w 2038 i w 2039 Wisełka Płock na drugie miejsce trafi w Europie. A dlaczego tak się stanie? Nie będę ci tłumaczył. Nie. Po prostu to jest alternatywna wersja przyszłości. Najbardziej prawdopodobna ze wszystkich. I czy się ze mną zgodzisz, czy nie? No może trafią na pierwsze, a może na trzecie miejsce w Europie. Ale najbardziej widać ich na drugim miejscu. Powtarzam, 2038, 2039. A kto wie, a może ukochany nasz Bóg trochę to przyspieszy o jeden rok lub opóźni o jeden rok. Czyli najpóźniej w 2040. Tak mają pisane. I co z tego, że masz te dane? Co z tego? Ano, jeśli jesteś z Mazowsza i cenisz sobie Wisełkę, to głoś tą nowinę, że nie chcesz polityki, bo to daremne. Nie chcesz polityki w sporcie ani żadnych biznesowych układów, ciemnych nakładów, bo po cholerę to. Przecież piłka to sport. Wiadomo, że to nieoficjalnie jakiś typ wojny, ale sport. I to jest idea.
Obok hala Orlen Arena dla piłkarzy i świetne tutaj mamy dla dzieciaków zrobione miejsce, by spędzały czas. A już wam nie muszę tłumaczyć, że piłeczka ręczna jest w ścisłej czołówce w Polsce od wielu, wielu lat. Płocka piłka oczywiście. I czas przyszedł na naszych nożnych. Pójdą po rozum, będą mieli i będą świętować ulicę tak, że hej, przez całe dni, a nawet tygodnie. Jeśli odpuszczą sobie tą radę, nie wejdzie nigdzie. Bo alternatywna wersja przyszłości jej ruchoma, jest ruchoma. I tylko ten, kto rozumny, silny i mądry, ten ją aktywuje i ten tego cudu dokona. A ten to jest taka siła składająca się z wielu ludzi i administracji, i piłkarzy, i lekarzy, dietetyków. O, lepiej już nie będę nudził. Więc życzę Ci, Wisełko, wracaj na swoje miejsce. Bo ja jeszcze będę żył i chcę Ci coś złożyć w 2038 i 39 w podzięce.